Konsuela mówi o sobie, że jest Romani čai, kobietą romskiej narodowości. Na Litwie, podobnie jak w wielu innych krajach, naród, z którego pochodzi, jest nazywany Cyganami. Historia młodej kobiety, podobnie jak historia Romów, jest skomplikowana, pełna dramatu i jednocześnie sukcesu.
Bardzo chciałam żyć podobnie jak wszyscy, realizować siebie.
Потому что я хотела очень жить, как все, реализовать себя.
Powiem wam, że poczułam zew talentu.
Был зов таланта больше, я вам скажу. И вот эта музыкальная жизнь дала такой импульс, чтобы достигать больше.
Muzyczne życie dało mi taki impuls, żeby dążyć do rzeczy większych.
Тогда я просто поступила в консерваторию, потом начались проекты, я стала работать музыкальным учителем в Жагаре.
Dostałam się do konserwatorium, następnie rozpoczęły się różne projekty, podjęłam się pracy jako nauczycielka muzyki w Żagorach.
Z Konsuelą jednak rozmawialiśmy nie tylko o historii życia, ale i o tradycjach Romów.
А ромский народ, он очень интересный и специфический народ, потому что он делает так, как думает он.
Naród Romów jest specyficzny i różni się tym od innych, dlatego że zawsze robi tak, jak sam sobie postanowił.
Это такая свобода ко всему, знаете.
Jest to taka wolność, wolny stosunek do wszystkiego.
Как вот я хочу, так мне и надо.
Czego chcę, tego i potrzebuję.
Я сталкиваюсь с негативом, потому что не делаю так, как все делают.
Spotykam się z negatywnym stosunkiem, dlatego że nie robię tego, co robią inni.
Не выбрала, скажем так,
Na przykład zrezygnowałam z małżeństwa.
семейную жизнь.
Konsuela często musi zmierzyć się z agresją nie tylko dlatego, że jest Romani čai, ale też dlatego, że idzie swoją drogą i nie przestrzega starych tradycji.
O, cyganka, co ona tu robi w konserwatorium?
О, цыганка-то ходит в консерваторию, она поет, она что-то делает, чем это, что-то такое.
Po co ona śpiewa? Co ona w ogóle robi?
Как бы я сталкивалась.
Teraz już opinia innych zupełnie mnie nie interesuje.
Теперь уже, знаете, мне это мнение других вообще не интересно.
Teraz ciekawi mnie to, czego ja potrzebuję.
Мне интересно то, чего хочу я.
Mimo że obecnie Konsuela dorabia jako kierowca taksówki, dziewczyna marzy, aby zarabiać sobie na życie swoim talentem.
А я подрабатываю сейчас таксистом.
Dorabiam teraz sobie na życie jako kierowca taksówki.
Вы знаете, это тоже очень интересная работа, никакого постыда там, мне кажется, нету.
Praca kierowcą taksówki jest ciekawą pracą. W tej pracy nie ma niczego hańbiącego.
А я мечтаю жить из своей работы, жить из своего пения, жить и зарабатывать своим искусством.
Marzę o tym, żeby zarabiać na życie dzięki swojej pracy, dzięki śpiewaniu. Żyć i zarabiać na życie dzięki mojemu śpiewaniu. Marzę właśnie o tym.
Я мечтаю об этом.
Kto u Romów rządzi w rodzinie, mąż czy żona, co potrafi romska dziewczynka, mówi nam Konsuela.
Ей 9 лет, она уже, все делает.
Dziewczynka, która ma 9 lat, już wszystko potrafi.
Она может и сварить кушать.
Umie przyrządzić coś do zjedzenia.
Она, да, я уже, например, это делала 8-9 лет.
Ja na przykład, gdy byłam mała, tak robiłam, mając 8-9 lat.
Chłopcy Romowie, tak samo jak dzieci innych narodowości, uwielbiają gry komputerowe.
Мальчики вот в PlayStation играют.
Chłopcy bawią się w PlayStation.
Они что?
Co oni? Chłopcy to są chłopcy.
Мальчики есть мальчики, они чувствуют себя как-то свободнее.
Czują się mniej skrępowani.
Как бы есть такой зов семьи, что ты не можешь поступить как-то так, чтобы твои родители потом имели За тебя стыд.
Mamy zasady rodzinne. Nie możesz zrobić czegoś, co sprawi, że twoi rodzice będą czuli się zażenowani. Nie masz prawa na równi rozmawiać ze starszą kobietą.
Ты не можешь наравне говорить со старшей женщиной.
Romska młodzież w porównaniu do Polaków, Rosjan czy Litwinów zawiera małżeństwa czy wychodzi za mąż dość wcześnie.
У нас нет такого, чтобы у нас сватали.
Nie, teraz czegoś takiego, żeby rodzice dobierali pary, już nie ma.
Мы должны увидеть, ну, как бы, увидеть друг друга, пообщаться с друг другом.
Kiedyś było. Rodzice spotykają się, następnie swaty i raz, dwa, macie się żenić.
Такого не бывает, что 12.
I przecież ludzie się żenili, mieli dzieci.
Но нужно, конечно, сейчас уже, раньше было так, что родители <laughs> приходят и раз, два, и все, и вы должны жениться.
Teraz jest inaczej. Teraz musimy się spotkać, zapoznać. Nie ma czegoś takiego, że dwunastolatkowie są zmuszani do małżeństwa.
И люди действительно, ну, женились и жили, и детей имеют, и семьи, и все такое.
Mężczyzna to gospodarz, zarabia pieniądze, a żona zajmuje się gospodarstwem domowym.
Мужчина хозяин, муж, он зарабатывает, а жена шея, она как бы распределяет.
Decyduje na co i jak wydać pieniądze.
То есть, что если она хорошая хозяйка. Ромские мужчины, они, ну, конечно,
Mężczyźni Romowie oczywiście są bardziej wolni niż kobiety. Mniej są kontrolowani, mniej podlegają tradycjom.
больше позволяют себе, как бы их не контролирует, мне кажется, <laughs> никто.
Tak samo jak Rosjanie, Polacy czy Litwini mają stereotypy na temat Romów, tak samo Romowie mają stereotypy o nich.
Zawsze jest stereotyp, że przedstawiciele innych narodowości są obcymi.
Всегда. Вот такой есть стереотип, что они чужие.
Zaufać można tylko tym, którzy są sprawdzeni przez czas.
Можно доверять только тому, кто уже временем, как говорится, кто временем уже проверен.
Inne narodowości mają krytyczną opinię o Romach, dlatego że Romowie są inni. Wolą żyć dziś i teraz, a nie przyszłością.
Я, по своему мнению, я понимаю, что они асоциальные, потому что у них нет образования.
Moim zdaniem w większości oni są asocjalni, dlatego że nie mają wykształcenia. Właśnie dlatego codziennie spotykają się z agresją.
Поэтому они сталкиваются каждый день вот с таким негативом, потому что асоциальные люди, они никому не нужны.
Asocjalni ludzie nie są nikomu potrzebni. A dlaczego są asocjalni?
А почему они асоциальные?
Właśnie dlatego, że dla nich nie ma znaczenia ani nauka, ani kariera.
Потому что им важно не учеба, не то, чтобы достичь каких-то карьер или там что-то такого.
Dla nich najważniejsze jest, aby rodzina, rodzice, dzieci, bracia, siostry, wujkowie byli cali i zdrowi.
Им важна семья. Им важно, чтобы семья, чтобы родители, чтобы дети, чтобы братья, сестры, тети, дяди, чтобы были здоровы. И им не важно то, что им, понимаете, им не свойственно, что вот ждать, учиться.
Romowie wcale się nie interesują, im nie zależy na tym, żeby czekać, uczyć się, ponieważ te wszystkie zajęcia pochłaniają czas.
Это время.
Romowie ani chcą stracić ten czas, ani uważają to za niezbędne.
Они не хотят этого времени, вот как они не считают нужным вот терять это время на это.
Żyją tu, dziś i teraz. Jest im dobrze, jeżeli mogą, to zarabiają.
Они здесь и сейчас, сегодня живут, им хорошо, они могут что-то подработать. Конечно, есть там негативные всякие вещи, но Бог им судья.
Oczywiście, czasami są negatywne zjawiska, ale niech Bóg im będzie sędzią.
Есть люди, которые совесть имеют, они живут из торговли, они живут то, что скот там держат, там продают, другие там золото покупают, продают, другие там спекулируют, что-то делают, но они негативными делами не занимаются.
W większości są to ludzie, którzy mają sumienie. Zarabiają na życie handlem, hodują trzodę chlewną, kupują i sprzedają złoto. Nie zajmują się jakimiś podejrzanymi sprawami. Jest bardzo wielu ludzi, którzy pracują zwykłymi robotnikami na zwykłych pracach, od pracy na zmywaku, sprzątania czy pracy na budowie.
Есть и масса людей, конечно, которая, вот, скажем, работает, но на простых работах. На простых. Там есть и работают и посудомоечные, там и подметают. И есть масса таких людей.
Tyle, że o takich ludziach niczego się nie mówi, ponieważ nikogo to nie interesuje.
Просто о них никто не говорят о них. Никто о них не Потому что это неинтересно, потому что как бы вот есть вот этот стереотип, то, что вот цыган, он все, он цыган, он выгнан.
Dominuje stereotyp. Cygan znaczy wygnaniec. Nawet sam wyraz cygan oznacza wygnańca, wygnańca zewsząd.
Даже вот это слово цыган, это и происходит от этого, что гонимый всегда, понимаете?
Co znaczy nazwać Roma nie Romem, ale Cyganem. To samo co Ukraińca chacholem, Litwina labasem, a Polaka pszekiem.
Означает назвать цыгана не ромом, а цыганом. Это то же самое, как украинца назвать хохлом, там, литовца лабасом или поляка пшеком.
To jest to samo.
Это то же самое.